Witajcie kochani w kolejnym dniu. My dostaliśmy inną parcelę, więc się pakujemy, przenosimy <clears throat> i lecimy gdzie indziej. Dobra, już sprzątnęliśmy wszystko. Krzysiek podpina właśnie przyczepę i zostawiamy naszą V I P miejscówkę. Lecimy, dostaliśmy parcelę numer pięćdziesiąt siedem. Idę Wam teraz właśnie pokażę, jak ona wygląda. I tu jest właśnie ta parcelka pięćdziesiąt siedem. Tutaj możemy zostać ile chcemy, bo była jeszcze wolna dwa dwa dwa, ale dwa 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 byśmy mogli mieć tylko jeden dzień, bo już inne, dla innych jest zarezerwowana. Teraz mistrz musi jakoś tutaj wjechać.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but But one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Tata, powiedz coś.
Powiedz właśnie, tata, powiedz coś.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now
Znowu żarcie. Nie wiem, jak się nazywa restauracja, ale wyglądają dania pięknie. Ja mam wegetariańską, pancia frytki.
Jak zawsze.
Krzysztof ma z trochę capricciosa z szynką i pieczarkami.
To mieszana jest jakaś.
A tutaj klasycznie jest.
A czemu nie ma ten oliwek, tylko są jakieś pomidory?
Wow, właśnie oliwek nie dostałaś, nie? Zawsze dostajesz oliwkę, tym razem pomidor.
Tak
Ale jeden plus jest pokrojona ta pizza.
Smacznego.
teach, I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be
To powiedz.
Dzień dobry.
<laughs> A ty chcesz powiedzieć, kochani widzowie? To ja powiem dzień dobry, kochani widzowie. My jak zwykle zaczynamy dzień od jedzenia. My jak zwykle jemy.
Jakie to jest?
Emilka sobie wybrała salami. Ja mam nadzieję, że będzie Ci smakowało.
Będzie.
Mamy chlebek, masełko.
Mm, posmakuj.
<laughs> Dziękuję. No, smaczne. Zobaczcie, jakie ogromne awokado. Prawie w całej w ręku się mieści. E, ale my jemy, jemy tutaj i później chcemy, pokażemy Wam, jak wygląda ten kemping. Dobra, podjedli. Teraz pokażę Wam, jak wygląda ten właśnie kemping. Tak wygląda na zdjęciach, że jest niby sauna, trzy baseny, ma się dostęp do jacuzzi, siłowni, strefę tej wellness i spa, to jest w cenie. Tutaj mamy różne place zabaw dla dzieci, plaża, korty różne tenisowe. No i czas, żeby pokazać, jak wygląda to w rzeczywistości w sezonie.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time.
Jest bardzo ładnie zrobione, jest dużo drzewek, krzewów, kwiatków, jest cień,
Tam jest plac zabaw. Jak
Oświe- lampy są, jest oświetlone wszystko ładnie, kamyczki.
Mogę
I tutaj jest właśnie wodospad. Dziewczyny chciały mi pokazać wodospad.
Tutaj.
On się zaczyna tutaj.
A potem pod most.
Oj, słabo go widać z tej strony.
I pod most tutaj lecę i tam lecę. Cała ta plaża. Mogę wam coś pokazać.
No, tam se płynie.
Tam jest pralnia. Chodźcie. Chodźcie, pokażę wam.
No idziemy, idziemy.
Tutaj. Tam Tutaj pod most. Tam zaczyna się. Potem, no i tutaj pod mostem i tutaj i, idzie tam pod, do
Płynie pod mostem.
Idzie do plaży
plaży.
Tam dalej.
aż i potem do wody tego od razu.
No.
Tak, i wpływa do morza.
Tam jest pralnia. I tutaj leci. I do morza.
Jest tutaj też Kids Club z animacjami. Tu są różne jakieś tam rzeczy organizowane. Nic nie ma w soboty. I zawsze coś tutaj jest. Tu jest tu właśnie, gdzie się dzieją różne rzeczy.
Tak się rusza. Tu ja da się ruszać.
Tak, można sobie przesunąć.
I patrz, tutaj, o tam chodziło. I tutaj. Mikołaj, jakiś dzieciak, jakiś dzieciak śledził Mikołaj.
Idziemy dalej.
The more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be
Tutaj są miejsca, gdzie można umyć naczynia, pranko. Po tamtej stronie jest męski, po tej damski. Tu są prysznice, cztery stanowiska. Tą bransoletkę się tutaj przykłada. Później wciska się, które miejsce się wybiera i zaczyna lecieć woda.
away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
No i tu mamy baseniki. Jest pewnie dużo ludzi. A co to zamknięte? Nie.
Nagram, że on jest czynny od dziesiątej do dwudziestej, a ta wellness i spa jest od trzynastej do dwudziestej. I dlatego to jest zamknięte, że można przejść przez te wellness. A jak się nie przechodzi, to tutaj jest taka woda mega brudna, żeby przejść właśnie na baseny. Tu mały dla dzieci, tutaj jest metr pięćdziesiąt i tam dalej z takimi, o tutaj on jest, z takimi krzesełkami przy barze. Wejście do wellness i spa. I tu są szafki i toalety, więc z toalety można skorzystać dopiero od godziny pierwszej.
Masz pięćdziesiąt pięć stopni, tam masz osiemdziesiąt pięć stopni, a tamto ile masz?
Yy, nie widzę z góry, pięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt pięć. A tu masz osiemdziesiąt pięć.
Fitness i siłownia tam.
One in a dozen, the other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer.
Że będziemy spali normalnie, bo wczoraj się zastanawialiśmy, co ludzie robią, jeżeli mają potrzebę sisi albo dwójeczkę. Ile z nich idzie dwieście trzysta metrów do toalet.
Tutaj wydaje mi się, że mały procent odsetek tych ludzi tutaj <laughs> korzystają z tego basenu. I dlatego on tak wyglądał, jak wyglądał.
No, więc
Ja nawet nie chciałem dzisiaj tutaj przychodzić, bo cały czas myślałem, gdzie oni to robią.
tak, nie wszyscy na pewno idą sobie i pewnie walą.
Sikają, gdzie walą.
Ale my myślimy pozytywnie, jest chlor, jest czysto i korzystamy z uroków.
Nie walą.
Pa!
Sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.